Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy i moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z GeoGuessera. Słuchajcie, dzisiaj zamki w Europie, też przygotowane przez Mlotixa, na to wychodzi, pięć lokacji, nikt chyba jeszcze na tej mapie nie grał, więc będziemy pionierami, więc co? Nie ma co zwlekać, lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że tydzień wam się zaczął dobrze, dziś poniedziałek, przynajmniej tak mi się wydaje, że dobrze nagrywam. A my gdzie jesteśmy? Żółte blachy z tyłu i z przodu. Żółte blachy z tyłu i z przodu. Jaki kraj tak ma? Hans Classic N L. Netherlands. Chyba że to jest po prostu autobus, który ich przywiózł, ale to może być Holandia. To teraz pytanie, gdzie w Holandii są jakieś takie ładne, duże zamki? Bo nie wiem, Holendrzy budowali zamki, budowali twierdze już oni jakby chyba... Chyba że tam były na tamtym terenie jakieś zamki, a ja jestem gapa, ale tak mi się wydawało, że Holendrzy już byli, jak, jak ich państwo powstawało, to jakby nie budowało się takich sensu stricte zamków, co twierdze, już te tam bastiony, jakieś takie różnorakie nowoczesne umocnienia, bo zamki w swojej formule są dość archaicznym typem umocnień. Chyba że to bardziej chodzi też, wiecie, o pałace na przykład, czy coś takiego, bo to też, ta, też tak może być, prawda? Eee, może też tak to wyglądać i trochę nie wiem. Tu jest coś napisane pewnie, gdzie to jest, to jest jakaś twierdza. Weź co, jest taka twierdza, którą kojarzę w zamek, a nie wiem, czy to jest ta twierdza, bo to jest, to jest, to jest jakiś zamek w Holandii. Ja kojarzę tą twierdzę Ban Abel, czy jak ona tam się zwała, ta w Brukseli. Ona tutaj, czy Boże, w Belgii, ona była na granicy tutaj i ona była przy styku rzeki, to, to nominalnie miało chronić yy, Belgów przed, yy, przed Niemcami w czasie drugiej wojny światowej. Taki był zamysł przynajmniej. Jak wyszło, to wszyscy wiemy z historii. Ale to widocznie Belgia może nie być. To może być właśnie Holandia, jakaś twierdza. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Kliknijmy na razie gdzieś tu, ale to może być losowa lokacja w gruncie rzeczy, bo na temat holenderskich zamków albo pałacy, no nie wiem wiele. To jest jakaś droga, okej, w porządku. W porządku, w porządku. W porządku, rozumiem, jedźmy dalej. No jest urokliwie, no to, to trzeba oddać. Że to jakiś... Ja no nie wiem, co to może być. No Holandia najbliżej, no N L było na blachach. Jakby no wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują mi, że jestem w Holandii. D coś tam, no ale to nie jestem w stanie więcej rozczytać, niestety. Eee, więc no musimy... Jesteśmy w stanie na górę wejść? Bym chciał na górę. Mhm. Wjedziemy? Na autostradę?
Eee, nie wjadę już na trasę. Dobra, gdzieś w Holandii jesteśmy. Wow, nawet relatywnie blisko. Castel Doorwerth. Nie wiedziałbym. To strzelałem pod Arnhem zamek, to bym nie wiedział. Salzburg, Forest plus forteca. Czy to jest w Salzburgu? Sprawdźmy. Salzburg, tak. To może być Salzburg. Salzburg jest... Granica... Tu jest Salzburg. Festungen Hall... Tutaj? Okej, to może być to. Mönchenberg. Mönchenberg. To tu. Jestem na tym skrzyżowaniu, naprawdę. Z Mönchenberg trzynaście. No to by wyglądało, jakby to był zjazd. Ja bym był gdzieś przy tym Mönchenberg, czy jak to tam się zwie. No ale no to jest pierwszy zamek, który mi się wyświetlił w Salzburgu, więc wiele rzeczy nie zobaczę. M trzydzieści dwa droga. M trzydzieści dwa. jeden. sto dwadzieścia, A jeden. Nie widzę. M trzydzieści dwa Cafe Restaurant Altstadt siebzehn. Mönchenberg, no tak, jak nic. No to, to jestem tu. Ta, pięć tysięcy punktów, pierwszy strzał. Idealnie. Cóż to za zamek? Czy to jest Krzyżtopór? Tak, Toporów. To jest zamek Krzyżtopór. Ja tu byłem na wycieczce szkolnej. Toporów. Oj, oj, oj. To jest chyba tutaj na Roztoczu, ale gdzie? Dobra, kliknijmy na razie tu. Ja tu byłem, bo na Roztoczu byłem na pewno. Ostrowcu Świętokrzyskim. Okej, to gdzie indziej. Ostrowie Świętokrzyskie. No zobaczmy Świętokrzyskie. Ostrowie Świętokrzyskie. Dobra, super. No to może nie było jednak na Lubelszczyźnie Roztoczu. Toporów, Klimontów. Mhm. Tu jest zjazd na Toporów. Co tu jest jeszcze napisane? Toporów. Kolonia Pęcławska. Hmm, to mi niewiele powie. Potrzebuję mieć znaki na coś. Uuu, kiepska droga. Swoją drogą, wiecie, że kapcia złapałem ostatnio? Pierwsza raz zmieniałem koło. Znaczy kiedyś z ojcem wymieniałem, a wcześniej byłem z kumplem, co, co odwoziłem go po pracy do domu, e, który, który wymieniał i najpierw, kurde, miałem problem ze znalezieniem klucza u siebie w samochodzie i ze wszystkim. Myślałem, że assistance po prostu wezmę i tam scholuję go do, do warsztatu. Mam gdzieś tam niedaleko domu taki od, od opon. Ale okazało się, że w sumie był. Lewarka nie miałem w samochodzie, to dziwne, bo myślałem, że miałem w zestawie, bo jestem prawie pewien, że jak kupowałem ten samochód, to sprawdzałem, czy lewarek mam, ale, ale widocznie tak nie było. Dobra, skoro jest tutaj.
E, to byłem prawie pewien, że mam ten lewarek, nie? Ale nie miałem. Kraśnik tutaj gdzieś. Ciężko powiedzieć. E, P, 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 P. W każdym razie pożyczyliśmy, bo na szczęście byłem tu na parkingu pod firmą, jak zobaczyłem, że mam tego kapcia. E, I ten, i pożyczyliśmy tam od tutaj od ochroniarza ten, podnieśliśmy, zawinęliśmy, więc jeszcze dzisiaj jak to nagrywam, nagrywam wszystko w piątek, to jeszcze jeden na, na dojeździe. Eee, wiem, że nie powinno się jeździć na dojeździe. Znaczy nie, no mechanik, w sensie ten wulkanizator nie spojrzał, powiedział, że opona jest w dobrym stanie, tam dopompowaliśmy ją, po prostu sprawdziliśmy, żeby wszystko było dobrze. Okazało się, że nawet z ręki i z nogi dobrze dokręciłem kluczem, więc cool. Zdany test na chłopa mam, nie? Przynajmniej. Dzieciaki są, nawet drugi w drodze, więc, więc dobrze. Mojego implementujemy teraz do żłobka. Jezus Maria, słuchajcie, jaka to jest trudność. Płacze, biedny, tak to źle znosi. Tak nie chce być zostawiany poza mamą i tatą, że ciężko serce się łamie, taki mały ludzik płacze. Człowiekowi po prostu coś się złego dzieje. Radwan, no tak, to, to jest zamek Krzyżtopór, no ja wiem tyle. Ha, Halszka? Holi, Haliszka? No, ja no, wiem, że jestem gdzieś, gdzieś, gdzieś jestem przy zamku Krzyżtopór, ale gdzie on jest, to nie wiem. Podobnie jak z pustynią Błędowską, widzicie. Tak, jest tutaj. Krzyżtopór. No, byłem w tym zamku nawet. To pamiętam nawet. Okej, coż to za zamek? To jest bardzo ładny. Naprawdę bardzo ładny zamek. Cóż to za blachy? Gdzie owe znaki prowadzą? Hmm. Zobaczmy. Zobaczmy, co tu jest. Zobaczmy, co tutaj mamy i tutaj co mamy. Czasami kluby piłkarskie nam dają więcej podpowiedzi niż myślicie. I wandale, którzy walą po ścianach jakiś syf. Ale ciężko powiedzieć. Dobrze, podjedźmy od tej strony. Cóż to może być za miejsce? Czy to mogą być Czechy na przykład? Wotan U S L. Um, albo Węgry może? Może to są Węgry? Na Węgrzech też było zamków, to tak, to niewątpliwie. Zastanawiam się, gdzie mogę być w takim razie. Sanitare, coś. Apasi. To jest Rumunia. A to brzmi po rumuńsku. Kliknę Rumunię, jakąś Transylwanię może. Gdzie jest Transylwania? Transylwania jest tu, jest ten z tej strony? Nie wiem, kliknę na razie tu. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, z tej strony. Czy Transylwania jest od drugiej strony? Od tej strony jest chyba Transylwania, nie?
Czy im dłużej patrzę, to tym bardziej prawie jestem pewien, po, po czcionce jak patrzę, że to jest Rumunia. Z tym, że tak, ropa to tak, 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 w sensie te gazociągi to jest chyba to, co kiedyś wam w Rosji opowiadałem. Eee, więc obstawiam, że to jest, to jest też to mniej więcej, eee, że to jest też to, bo oni mają też ropę, tam mają w, tutaj, gdzie to jest, o to, w tej części Rumunii. Dacie jeżdżą tak, to jest raczej jest to Rumunia. Jeszcze patrzę, czy znajdę jakieś znaki na coś wyjazdowe. No, oni nie mają aż tylu znaków, żeby nie powiedzieć, że prawie w ogóle ich nie mają. Um, jeszcze może na startówkę wjedźmy, zobaczymy, może coś tam wpadnie jeszcze tu. Zjedziemy sobie tędy, może nam coś doskoczy. Tak. Jaki tu most na górze leci, czy co to jest? Jakaś siatka? Ciężko powiedzieć. Ciężko mi to powiedzieć. Um... Hmm, ciężko powiedzieć. No dobra, no kliknijmy. No jestem w Rumunii gdzieś. Aha, byłem tutaj. O jest. Hunedoara. Hunedoara. Okej. Oj, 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 załaduj się. Dobrze, dziękuję ci bardzo. Cóż to za zamek? Brytyjski jakiś. O cholera, kumplu. Jeśli nie mogę go obrócić. U, u, u. To jest brytyjski zamek. Szkocka flaga na samej górze. Czy to jest zamek w Edynburgu? Edinburgh Castle? Czy to jest? Ja bym był na wjeździe przed Gatehouse'em. No ja tu niestety nie będę mógł się obrócić, ale popatrzmy, może jeszcze coś tam wpadnie. Tu ktoś jest. Tu jest krzyż i to jest krzyż celtycki. Taka ciemna zabudowa mi się zawsze ze Szkocją kojarzy. I są jakby flagi inne zjednoczone ze Królestwa. To jest chyba brytyjska flaga i ta... I, i walijska, ciężko powiedzieć. To to mogą być turyści, to jest bez znaczenia. Po twarzach to tak nie ma co rozpoznawać. Blachy chyba są... Nie widzę niestety żadnego przodu, bo Brytale to pisaliście mi, że żółte mają z tyłu, z przodu białe. No to by się zgadzało. Żółto-białe, Wielka Brytania jak nic. Um... No, to chyba jest zamek w Edynburgu i ten podjazd do niego. Castle Hill. Dajmy. Tak, pięć tysięcy punktów. No, miałem kilka idealnych strzałów, kilka trochę gorszych. E, mam nadzieję, że wyszło całkiem fajnie. Mam nadzieję, że wam się też podobało, więc ja bym Ignacy, byście wy, a to, moi drodzy, był GeoGuessr. A my widzimy się już jutro. Cześć!